Oto ostatni moment Hulka Hogana, legendy amerykańskiego wrestlingu, który przez dekady był nieśmiertelnym symbolem siły, odwagi i barwnego show. A jednak jego życie zakończyło się w sposób tak nagły i kontrowersyjny, że do dziś trudno w to uwierzyć. Mówi się, że przed operacją kręgosłupa szyjnego Hogan miał wyszeptać lekarzowi słowa, które brzmiały jak ponure ostrzeżenie: to może mnie zabić. Nikt nie przypuszczał, że stanie się to proroctwem, które wstrząśnie nie tylko światem sportu, ale i całym amerykańskim społeczeństwem. Śmierć Hulka Hogana w 2025 roku nie była zwyczajną stratą ikony popkultury. Była dramatem w cieniu medycyny, wydarzeniem, które pozostawiło więcej pytań niż odpowiedzi. Oficjalnie zmarł po komplikacjach po operacji szyi, lecz niektórzy twierdzą, że cała historia skrywa mroczne tajemnice, błędy chirurgiczne, presję finansową szpitala, a nawet możliwe ukrywanie prawdy o jego stanie zdrowia. Hogan zawsze budził emocje. Był nie tylko bohaterem ringu, ale i aktorem, showmanem, przedsiębiorcą. Potrafił wzbudzić podziw tłumów i jednocześnie narazić się opinii publicznej skandalami, ostrymi wypowiedziami i licznymi konfliktami. Jego życie było areną, na której triumfy mieszały się z upadkami, a chwała z upokorzeniem. Jednak to, co wydarzyło się pod koniec jego dni, przerosło wszystkie dotychczasowe dramaty. Świat mediów zareagował błyskawicznie. Nagłówki gazet krzyczały o nagłej tragedii, programy telewizyjne przypominały jego złote lata, a internet zalewały spekulacje. Czy Hulk Hogan naprawdę musiał odejść w tak tragicznych okolicznościach? Czy jego śmierć była nieuniknionym skutkiem lat wyniszczającej kariery, czy raczej efektem błędnych decyzji lekarzy? To wprowadzenie do historii, która nie jest tylko opowieścią o gwieździe wrestlingu, lecz także o cienkiej granicy między mitem a rzeczywistością. Widzowie zobaczą kulisy, których nikt nie chciał ujawniać ostatnie chwile Hogana, jego lęki, tajemnice operacyjnej sali i pytania, które pozostaną bez odpowiedzi. Bo w tej śmierci kryje się coś więcej niż medyczna komplikacja, kryje się dramat człowieka, który całe życie walczył, a jednak przegrał z własnym ciałem i systemem, który miał go ratować. Kim naprawdę był Hulk Hogan? Dla jednych wieczny bohater ringu, dla innych kontrowersyjna postać, której życie prywatne obfitowało w burze i skandale. Jego prawdziwe imię to Terry Gene Bollea, ale świat znał go jako Hulka Hogana, muskularnego giganta w żółto-czerwonych barwach, który w latach 80. i 90. podbił serca milionów fanów w wrestlingu. Był ucieleśnieniem amerykańskiego mitu o niepokonanym herosie, który z łatwością pokonywał przeciwników, a przy tym promieniował charyzmą i energią. Epoka Hogana to złoty czas World Wrestling Federation, WWF, później WWE. Arena wypełniona była po brzegi, a nazwisko Hogan stało się synonimem globalnego sukcesu. Jego pojedynki z Andrem the Giantem czy The Ultimate Warriorem przeszły do historii, a jego charakterystyczne gesty, podrywanie tłumu do okrzyków, rozdzieranie koszulki na ringu weszły na stałe do kultury masowej. To właśnie on był jednym z tych, którzy sprawili, że wrestling przestał być niszową rozrywką, a stał się potężnym przemysłem wartym miliardy dolarów. Ale świat Hogana nie kończył się na ringu. Hollywood szybko wyczuło jego potencjał, pojawił się w filmach i programach telewizyjnych, a jego twarz zdobiła plakaty, reklamy i zabawki. Był ikoną lat 90., kiedy amerykańska popkultura potrzebowała bohaterów większych niż życie. Jednocześnie Hogan nie potrafił uciec przed cieniem własnej legendy. Gdy świat poznał jego prywatne problemy, rozwód, kłopoty finansowe, kontrowersyjne wypowiedzi, a wreszcie słynny skandal związany z nagraniami wideo, okazało się, że nawet najwięksi herosi mają swoje ciemne strony. To wszystko tworzyło obraz człowieka rozdartego pomiędzy rolą nieśmiertelnego idola a rzeczywistością kruchego, zmęczonego organizmu. Lata kariery, tysiące brutalnych walk, niezliczone ciosy i upadki odcisnęły na jego ciele straszliwe piętno. Kręgosłup Hogana był jak mapa cierpienia, dziesiątki operacji, rehabilitacje, eksperymentalne terapie. Gdy więc w 2025 roku poddał się kolejnej operacji szyi, wielu ekspertów pytało, jak długo jeszcze jego ciało będzie w stanie walczyć? Śmierć Hogana nie była tylko końcem pewnej epoki w wrestlingu. Stała się także punktem zapalnym w debacie o granicach medycyny i odpowiedzialności lekarzy. Czy naprawdę musiał iść pod nóż, wiedząc, jak osłabiony jest jego organizm? Czy presja medialna, finansowa, a może nawet osobista sprawiła, że podjął decyzję, która kosztowała go życie? Hogan był bowiem nie tylko zawodnikiem, ale też marką. Wokół jego nazwiska krążyły ogromne pieniądze, kontrakty, reklamy, projekty medialne. Każda operacja, każdy publiczny występ, każdy wywiad, to wszystko miało wartość w dolarach. W tym kontekście jego śmierć nie jest wyłącznie tragedią osobistą, lecz również dramatem systemu, który być może zbyt mocno naciskał, aby legenda wciąż pozostawała w świetle reflektorów. I tak pojawia się temat, który przebija całą historię. Granica pomiędzy legendą a człowiekiem, pomiędzy mitem a kruchą rzeczywistością. Hulk Hogan był symbolem niezniszczalności, a jednak zginął w szpitalnej sali operacyjnej w miejscu, które miało mu dać nowe życie. Czy to ironia losu, czy może efekt ukrytych błędów, które nigdy nie powinny się wydarzyć? To pytanie stanie się osią całej opowieści, opowieści nie tylko o wielkim herosie w wrestlingu, ale także o cieniu, który towarzyszył mu aż do końca. Bo czy Hogan zmarł naprawdę jako bohater, czy raczej jako ofiara systemu, który go stworzył i w końcu zniszczył? Szokujące wiadomości o śmierci Hulka Hogana w 2025 roku rozeszły się po świecie niczym błyskawica. Dla milionów fanów było to jak utrata superbohatera, który od zawsze wydawał się niezniszczalny. Ale historia, która doprowadziła do jego nagłego odejścia, jest pełna zaskakujących zwrotów, tajemniczych wydarzeń i kontrowersyjnych decyzji, które rzucają cień na jego legendę. Wszystko zaczęło się kilka tygodni przed operacją. Hogan zmagał się z przewlekłym bólem szyi, który ograniczał jego codzienne funkcjonowanie, uniemożliwiał udział w nagraniach telewizyjnych. Mimo to nie chciał odwołać zobowiązań medialnych ani ringu, tłumacząc fanom, że prawdziwy Hulk nigdy się nie poddaje. To była typowa postawa Hogana, heroiczna, ale też ryzykowna. Lekarze i bliscy ostrzegali go, że jego stan jest poważniejszy, niż sam zdawał sobie sprawę. Operacja była skomplikowana. Oficjalnie podano, że Hulk Hogan przeszedł rutynowy zabieg kręgosłupa szyjnego, jednak w kuluarach pojawiły się pierwsze niepokojące plotki. Niektórzy informatorzy Zbliżeni do szpitala twierdzili, że procedura była prowadzona w pośpiechu, pod presją czasu i oczekiwań finansowych. Inni wspominali, że użyto eksperymentalnych metod, które nigdy nie były testowane na pacjentach w jego wieku i z takim obciążeniem fizycznym. W ciągu kilku godzin po zabiegu zaczęły się komplikacje. Medycy walczyli o życie Hogana, monitorując każdy jego oddech i rytm serca. Fani i media byli wstrząśnięci, nagłówki krzyczały Hulk Hogan w stanie krytycznym. I czy legenda przetrwa? W tym samym czasie w sieci pojawiły się spekulacje, czy operacja była niezbędna. Czy lekarze popełnili błąd? Czy presja, aby legenda w wrestlingu wciąż funkcjonowała medialnie, przyczyniła się do tragedii? Rozwój wydarzeń ujawniał coraz więcej kontrowersji. Były współpracownicy Hogana opowiadali o jego lękach przed utratą statusu i sławy, o poczuciu, że musi ciągle udowadniać, że jest niepokonany. W tle pojawiły się również doniesienia o sporach finansowych ze szpitalem i ubezpieczycielem, które mogły wpływać na decyzje medyczne. W sieci krążyły niepotwierdzone informacje o rzekomej odmowie przerwania operacji pomimo nagłego pogorszenia stanu zdrowia, a także o niedopatrzeniach personelu, które mogły mieć tragiczne skutki. Kulminacja tej historii nastąpiła w chwili, gdy Hulk Hogan, mimo heroicznej walki o życie, zmarł na stole operacyjnym. Media natychmiast rozpoczęły dochodzenia i publikowały nagrania z sali operacyjnej, a publiczność domagała się odpowiedzi od lekarzy i władz szpitala. Wraz z pierwszymi relacjami rodzin pojawiły się także wspomnienia o ostatnich słowach Hogana, o jego strachu, poczuciu bezsilności, ale także niezłomnym duchu, który do końca nie pozwalał mu poddać się losowi. Jednak wraz z tragedią pojawiły się także ciemniejsze aspekty, plotki o rzekomym zatajeniu dokumentacji medycznej, konflikty między członkami rodziny a personelem szpitalnym oraz medialne spekulacje na temat możliwych błędów chirurgicznych. Wszystko to tworzyło mieszankę emocji, smutku, złości i niedowierzania. Fanów niepokoiło, że ich idol, który przez dekady wydawał się niezniszczalny, odszedł w sposób nagły i pełen kontrowersji. Konsekwencje tego wydarzenia wykraczały poza osobistą tragedię. Świat wrestlingu, telewizji i mediów zaczął analizować, jak system i presja rynku wpływają na życie jednostek. Historia Hogana stała się symbolem cienkiej granicy między legendą a człowiekiem, między sławą a kruchością życia. Jego śmierć wywołała debatę o etyce w medycynie, odpowiedzialności lekarzy i instytucji oraz o granicach ludzkiej odporności. To opowieść, która łączy dramat osobisty z publiczną kontrowersją, ukazując Hogana nie tylko jako ikonę wrestlingu, ale także jako człowieka rozdartego między legendą a własnym ciałem. Bo choć jego imię będzie pamiętane na zawsze, pytania o przyczyny jego śmierci pozostaną wciąż otwarte, a cień ostatnich dni Hogana spowija cały świat, który kiedyś wiwatował jego triumfom. Wydarzenia wokół śmierci Hulka Hogana przybrały nieoczekiwany obrót, gdy zaczęły wychodzić na jaw szczegóły, których nikt wcześniej nie chciał ujawniać. Oficjalne raporty medyczne mówiły o komplikacjach po operacji szyi, ale w tle narastała burza plotek, skandali i konfliktów wewnętrznych, które stopniowo odsłaniały mroczną prawdę o ostatnich chwilach życia legendy wrestlingu. Nieoczekiwane zdarzenie, które wstrząsnęło opinią publiczną, dotyczyło procedury samej operacji. Informatorzy, bliscy rodzinie Hogana, ujawnili, że lekarze świadomie podjęli ryzykowny zabieg, licząc na szybki powrót pacjenta do pełnej sprawności. Była to decyzja, która z jednej strony miała ratować karierę Hogana i jego markę, z drugiej wystawiała jego życie na niewyobrażalne niebezpieczeństwo. Wielu chirurgów i ekspertów krytykowało te działania, wskazując, że pacjent w jego wieku, z historią urazów kręgosłupa, nigdy nie powinien był poddawany tak agresywnej procedurze. W miarę jak śledztwa dziennikarskie odkrywały kolejne fakty, ujawniono konflikty wewnętrzne w rodzinie Hogana. Niektórzy członkowie rodziny oskarżali personel szpitalny o zaniedbania, inni podejrzewali, że presja medialna i finansowa wpłynęła na lekarzy, zmuszając ich do przyspieszenia zabiegu. Pojawiły się również doniesienia o wewnętrznych sporach między chirurgami, niektóre decyzje miały być podjęte w pośpiechu, bez pełnej konsultacji, co prowadziło do dramatycznego finału.
Kulminacja tego skandalu nastąpiła, gdy wyciekły nagrania z sali operacyjnej. Słychać na nich było napięcie, szybkie decyzje lekarzy i momenty desperacji, gdy życie Hogana wisiało na włosku. Jednocześnie ujawniono, że część procedur była eksperymentalna, co wstrząsnęło opinią publiczną. Widzowie w sieci komentowali te nagrania, wyrażając zarówno smutek, jak i gniew, jak można było ryzykować życie takiej ikony, to nie jest zwykła operacja, to był eksperyment. Plotki rozprzestrzeniały się błyskawicznie. Niektórzy sugerowali, że decyzja o operacji była motywowana chęcią zachowania wartości medialnej Hogana i jego kontraktów reklamowych, a nie troską o zdrowie. Inni twierdzili, że mogło dojść do celowego zatajenia informacji o ryzyku, co wstrząsnęło opinią publiczną i wzbudziło debatę o etyce w medycynie. Konsekwencje były nie tylko osobiste, ale i społeczne. Media na całym świecie rozpętały burzę komentarzy i analiz, programy telewizyjne, artykuły prasowe, podcasty, każdy chciał wyjaśnić, co naprawdę stało się w sali operacyjnej. Reakcje fanów były pełne emocji, tysiące osób dzieliło się wspomnieniami o Hoganie, o jego triumfach i inspiracji, jaką dawał pokoleniom. Jednocześnie narastała złość wobec systemu medycznego i ludzi, którzy mogli dopuścić do tragedii. Kulisy ostatnich dni Hogana odsłoniły też prawdziwe emocje samego zawodnika. Bliscy opowiadali o jego strachu, o poczuciu, że może nie wrócić, ale jednocześnie o niezłomnym duchu, który do końca pozwalał mu wierzyć w zwycięstwo. Cytaty z jego ostatnich rozmów z rodziną i lekarzami ujawniają człowieka pełnego sprzeczności, twardego na zewnątrz, ale kruchy w środku, heroicznego i jednocześnie przerażonego. To była czarna prawda, której nikt wcześniej nie chciał ujawniać. Tragiczne zakończenie życia Hogana nie było tylko wypadkiem medycznym. Było efektem skomplikowanej sieci decyzji, ryzyka, presji i ukrytych konfliktów, które w momencie śmierci zderzyły się w dramatyczny, nieodwracalny sposób. Publiczność wciąż analizuje te wydarzenia, zadając pytania, czy można było temu zapobiec? Czy legenda w wrestlingu została poświęcona w imię showbiznesu?
Jedno jest pewne, ostatnie dni Hulka Hogana odsłoniły mroczną stronę życia gwiazdy, którą większość ludzi znała tylko z jasnych, triumfalnych chwil ringu. Bo w tym dramacie nie chodziło tylko o fizyczną śmierć, chodziło o upadek mitu, o brutalną prawdę, której nikt wcześniej nie chciał ujawnić. I choć Hulk Hogan odszedł, jego historia nadal żyje w skandalach, plotkach i emocjach, które pozostawił po sobie w sercach fanów na całym świecie. Hulk Hogan to postać, która od lat budzi kontrowersje, a jego życie i kariera są równie barwne, co skomplikowane. Z perspektywy tego kanału, jego historia jest lekcją o cienkiej granicy między legendą a człowiekiem. Hogan był symbolem niezłomności i determinacji, ikoną popkultury, której wizerunek przekraczał granice ringu i telewizji. Jego nazwisko przywołuje obrazy triumfu, adrenaliny i spektakularnych zwycięstw, ale kryje się za tym także nieopowiedziana prawda o zmęczeniu, bólu i osobistych dramatach, które towarzyszyły mu przez całe życie. Z jednej strony Hogan był bohaterem milionów fanów, człowiekiem, który inspirował i bawił. Jego charyzma, energia i nieustanna obecność w mediach sprawiały, że każdy pojedynek ringu stawał się niezapomnianym widowiskiem. Z drugiej strony, jego życie prywatne i decyzje zdrowotne pokazują, że nawet największe ikony nie są odporne na ból, presję i własne ograniczenia. Operacja szyi w 2025 roku, która zakończyła jego życie, stała się dramatem pokazującym, że legenda może upaść, gdy ciało nie nadąża za mitem. Ten kanał uważa, że śmierć Hogana ujawniła coś więcej niż tylko medyczną katastrofę. To był moment, w którym publiczność mogła zobaczyć prawdziwego człowieka, nie tylko postać z plakatu czy bohatera ringu. Hogan, mimo swojej sławy, zmagał się z tymi samymi lękami, bólem i trudnościami, co każdy z nas. To pokazuje, że ikony popkultury, choć wydają się niezniszczalne, są narażone na te same słabości, które dotykają zwykłych ludzi. Wielu krytyków twierdzi, że decyzje medyczne wokół Hogana były kontrowersyjne i mogły przyczynić się do jego śmierci. Z perspektywy kanału warto zastanowić się nad pytaniem, czy presja medialna i finansowa sprawiła, że podjął ryzykowne decyzje? Czy system, który stworzył Hogana jako ikonę, nie zaplanował jego upadku, traktując jego ciało jak instrument?
w show biznesie? To pytania, które pozostają bez jednoznacznej odpowiedzi, ale które otwierają przestrzeń do refleksji nad tym, jak funkcjonuje świat gwiazd i jakie koszty niesie za sobą sława. Fani i publiczność mają różne punkty widzenia. Jedni widzą w Hoganie bohatera, który odszedł w chwili, gdy świat go najbardziej potrzebował. Inni dostrzegają w jego historii przestrogę, że nawet legendy muszą dbać o swoje zdrowie i nie mogą ignorować sygnałów ciała w imię kariery i rozgłosu. W komentarzach w sieci i podczas debat publicznych wciąż pojawiają się emocjonalne reakcje, które pokazują, jak głęboko Hogan wpisał się w świadomość ludzi i jak jego życie stało się częścią kultury masowej. Kanał ten zachęca widzów do własnych refleksji, co naprawdę oznacza bycie legendą? Czy sława i pieniądze rekompensują prywatne cierpienie i ryzyko życia? Jak daleko można się posunąć, aby utrzymać status ikony? Historia Hogana pokazuje, że granice są cienkie, a mit może zderzyć się z brutalną rzeczywistością. Wreszcie, warto pamiętać, że Hulk Hogan był nie tylko gwiazdą ringu, ale również symbolem epoki i kultury. Jego życie, triumfy i dramaty uczą nas, że nawet największe legendy mają swoje tajemnice, a prawdziwe historie często kryją się za fasadą chwały. I choć niektórzy mogą się spierać o szczegóły, jedno pozostaje niezmienne: Hogan pozostawił po sobie dziedzictwo, które będzie inspiracją, przestrogą i tematem do analiz na wiele lat. Kanał prosi również o wasze opinie i wrażenia, czy Hulk Hogan był bohaterem, który przegrał z własnym ciałem? Czy raczej ofiarą systemu, który stworzył jego legendę? Jakie są wasze przemyślenia na temat granic sławy i ceny, jaką płaci człowiek w imię bycia ikoną? Istnieją historie, które nigdy nie zostały opowiedziane. Ale teraz je znasz. Hulk Hogan, legenda w wrestlingu, pozostaje w pamięci milionów fanów jako postać większa niż życie, człowiek, który przez dekady stawał się symbolem niezłomności, siły i charyzmy. Jego imię wywołuje wspomnienia pełne emocji, wiwatujących tłumów, eksplozji radości po zwycięskich walkach, niezapomnianych pojedynków na arenach.
wypełnionych po brzegi. Patrząc wstecz na jego karierę, trudno nie odczuć nostalgii za czasami, gdy Hulk Hogan był nie tylko sportowcem, ale ikoną popkultury. Jego charakterystyczne gesty, podrywanie tłumu, rozdzieranie koszulki, okrzyki pełne energii stały się częścią kultury masowej i inspiracją dla pokoleń. Dziś, mimo że legenda opuściła już świat fizyczny, jego wpływ wciąż jest widoczny w programach telewizyjnych, filmach, memach internetowych, a przede wszystkim w sercach fanów, którzy dorastali z jego historią. Hogan był symbolem nie tylko triumfu, ale i walki z własnymi ograniczeniami. Jego życie uczy, że nawet największe legendy mają swoje słabości, a każdy bohater zmaga się z bólem i wyzwaniami, których publiczność często nie widzi. Operacja, która zakończyła jego życie, była tragicznym przypomnieniem, że nawet niezniszczalne ikony są ludźmi. Jednak w tych ostatnich chwilach kryła się też heroiczność, niezłomny duch, który do końca wierzył w zwycięstwo i swoją wartość. Dziś możemy wspominać Hogana nie tylko przez pryzmat jego śmierci, ale przede wszystkim przez to, co zostawił, inspirację dla sportowców, showmanów, a także dla wszystkich, którzy w życiu muszą zmagać się z własnymi ograniczeniami. Jego historia pokazuje, że legenda nie kończy się w chwili śmierci, żyje dalej w opowieściach, wspomnieniach i w kulturze, którą współtworzył. Istnieje coś wyjątkowego w tym, że możemy przywoływać jego triumfy i dramaty, uczyć się z jego sukcesów i błędów, a także pamiętać o człowieku, który krył się za maską Hulka Hogana. Jego życie, pełne blasku, skandali i dramatów, daje nam wgląd w to, jak wygląda prawdziwa cena sławy, odwagi i niezłomności. Na koniec pozostaje poczucie spełnienia, że poznaliśmy prawdziwą historię człowieka, który był bohaterem dla milionów, a jego dziedzictwo będzie inspirować kolejne pokolenia. Istnieją historie, które pozostają ukryte, ale dzięki temu, że teraz je znamy, możemy docenić w pełni nie tylko triumfy Hulka Hogana, ale jego ludzką stronę, jego strach, determinację i niezłomny duch. Hulk Hogan może odszedł, ale legenda, którą stworzył, pozostaje. I w tym jest prawdziwa magia, w tym, że historia człowieka, który nieustannie walczył, nigdy nie zostanie zapomniana.